Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dziś niedziela, to więc podsumowanie tygodnia. Tu widać, że jeden z tych młodych gołębi wyciekł z gołębnika. Nie bój się. Trzeba go jakoś windzio. No i tu, dokładnie, do kurniczka. No nie tam. Tu idzie, do swojego kolegi. Miał być podsumowanie tygodnia, a nie łapanie gołębia. Może się mi go uda złapać. Nie bój się. On niech to. Kura! Łap go! Dokładnie? Chodź, chodź, chodź. Łomat! Na szczęście się wszystko całe. A ta dwójka siedzą sobie. Jem antybiotyk. Generalnie nic ci się nie stało? Bo w tobie indyczka na głowę wleciała. To żeby nic ci się tam przypadkiem nie stało. Dzisiaj późny odcinek, bo w kościele było dzisiaj bardzo długo. Bo arcybiskup przyjechał. No, to więc wychodzimy i za chwilę robimy to podsumowanie tygodnia. Już wam gęsi skończę nagrywać, to jak skończę nagrywać, to dopiero wam trawę urwę. No to więc w tym tygodniu przybyły te dwa nowe gołębie. One gdzieś w przyszłym tygodniu może już będą latać, bo dopiero tam u wujka to dopiero wyglądały z gniazd, już tak samych jadły te, już tam zlatywały, bo miały tam karmidło blisko, to one tam krótkie loty wykonywały. No i w tym tygodniu perliczka mi zaginęła. A tu co to za pióra? Mojej perliczki. Jej, brązowe nawet. To jastrząb by ją dopadł? Albo tutaj gdzieś jest blisko. Brązowej perliczki pióra. Tutaj by gdzieś była? W tych krzokach?
Może tutaj gdzieś będzie. Zresztą szanse na to są marne, żeby była. To tu co? Kawałek drewna. No nie wiem, jastrząb perliczkę jakby dopadł, to jest to marna szansa. A to żeby jastrząb dopadł perliczkę, tutaj nie będę włazić. Ale tutaj pióra jej, czy by szczur jaki by ją złapał? Jeszcze tutaj zobaczymy. Nie widzę tutaj. Ale chyba ją jastrząb złapał. Bo tyle tu pierza. No nie wiem, bo mogło ją coś tylko chwycić i by się wyrwały pióra, bo to są brązowe, bo ona takie brązowe miała. Jeszcze, bo ona tu na granicy może być, tutaj gdzieś jeszcze. To jej nie widzę. Jak mówię, perliczka wyciekła, może to chyba był jastrząb albo szczur. No i co to jeszcze było w tym tygodniu? Wszystkie kury przeżyły. Indyki dwa piją antybiotyk. I te mutli dzisiaj uciekły. Na grzybach w tym tygodniu byłem wczoraj, ale nawet nie brałem kamery. Nie nagrywałem, bo mało co tych maślaków się znalazło. Nie wiem, 20 maślaków tylko się znalazło. Nawet nie nagrywałem. No i co to jeszcze w tym tygodniu, to już zauważyłem, że już kaczki już te swoje tańce, czyli te wydłużanie szyi robią na noc w kurniku. Już to zauważyłem, już coraz częściej to robią i już czerwona skóra im się już przebija koło oczów. I co to jeszcze w tym tygodniu to chyba było. No i basen musiałem uaktywnić, bo ciepło bardzo. Ale pochmurno dzisiaj, ale tu u mnie 17 stopni. Cały tydzień był u mnie ciepły. Tylko dwa razy padało. Ale bardzo krótko. To więc kaczką i gęsią wyciągłem ten basen. I będzie trzeba już myśleć nad założeniem folii na klatkę dla królików, żeby im nie było zimno. Bo przyjdzie listopad i mrozy będą, a one będą marznąć. Co to jeszcze tutaj z takich... No i też już rozpatruję na sprawy gołębnika tutaj w Częstochowie, blisko, tutaj od razu na początku, jak się jedzie drogą do Częstochowy, to jest taki pan, nawet po drodze jak jadę do Częstochowy, nie wiem, 13 km.
Bo Jasna Góra to jest 20 km, a ten pan tutaj 13 km. To taki gołębnik 3 na 2 metry, 3900 jeszcze plus do tego i wybieg taki woliera drewniana, to może taki się kupi. Ale to dopiero na wiosnę. Tutaj wszędzie już pola są posiane w okolicy. Będzie już trzeba kupić ziemię okrzemkową. Chyba po Wszystkich Świętych się kupi. I będzie trzeba mieć kury na zimę tą ziemią okrzemkową, a tam już drugi dom się tam buduje. Tam parę, nie wiem, ze 100 metrów dalej drugi dom się buduje. Już kolejna działka jest wygrodzona i kolejne fundamenty, to nasza wieś się powoli rozrasta. No i tą mieszankę paszową, gdzie jest pszenica, jęczmień, pszenżyto i owies, dobrze im się je. Szybko to ubywa. Nie zostawiają ani jednego ziarka, może trochę owsa zostawiają, ale owies to u mnie najbardziej lubią indyki. Dobra, to chyba już wszystko na dzisiejszy odcinek, no więc na razie, cześć.